No jest nasz hotelik na wodzie. Bardzo ciekawy sposób na miejsce noclegowe. I to nasza kajuta.
No, Goral nawet musi się schylać.
<laughs> Kajuta na statku z widokiem na ratusz, który jutro zwiedzimy. Stamtąd przed chwilą podziwialiśmy panoramę miasta. Nadal zwiedzamy Sztokholm w Szwecji. To jest galeon. Mocno historyczna rzecz, związana również z Polską. Prawie 400 lat temu, jak Szwedzi byli mocno cięci na Polaków, król kazał wybudować cud techniki, galeon, który miał być postrachem na morzach. Zresztą walka z walką z Polakami. Gdy został wodowany, zaraz po wypłynięciu z portu zatonął, przewrócił się i poszedł na dno. Oskarżano o to polskich agentów, którzy zmienili coś w trakcie budowy, jakieś plany i dlatego zatonął. Także bardzo ciekawa historia. Pozdro ze Szwecji. No, tak to wyglądało.
Trzeba jeszcze dodać, że 300 lat był pod wodą, nim go wydobyto, odrestaurowano i teraz można go podziwiać w muzeum. Przepiękny. Z polskim wątkiem historycznym. <laughs> Można jeszcze dodać, tak a propos polskiego wątku, że pod latryną, czyli toaletą statku, były figurki polskich magnatów i arystokracji, żeby nas obrazić. Także naprawdę bardzo, bardzo ciekawe historycznie muzeum. Dużo rzeczy jest tu związane z Polską. <laughs> Na szczęście zemsta była słodka. Statek poszedł na dno. Piękny. Tam przed chwilą zwiedzaliśmy Galeo. Przepiękna historia. Piękne miejsce. Zaraz wyjdziemy tam na górę, zobaczyć panoramę miasta. Jesteśmy na dziedzińcu.
Chodzimy na wieżę ratusza, 109 metrów. Była winda, ale Maciuś stwierdził, że kto ma nie dać radę jak my. Także idziemy.
Kto nie skacze, ten pedałem.
Do zobaczenia na górze. Po drodze jakieś takie ciekawostki jeszcze do zobaczenia. No i dobra, jedziemy dalej. Bardzo ciekawe te wejście.
Labirynty jakieś.
Mieliśmy widoki bezcenne. Nowocześniejsza strona. A to jest nasz hotelik na wodzie. Z kajuty właśnie można było wcześniej podziwiać ratusz. Teraz podziwiamy nasz hotel. Pozdro z wieży ratusza w Sztokholmie. 109 metrów. Opłacało się męczyć. Chodzimy do Pałacu Królewskiego. Tą wieżę, o której przed chwilą mówiliśmy, ratuszową. Pozdro spod pałacu. Dziedziniec pałacu. Pięknie.